Jak przenieść numer telefonu do nowego operatora? To prostsze, niż mogłoby się wydawać. Najpierw wybierz ofertę najbardziej dopasowaną do Twoich potrzeb. Następnie wypełnij wniosek o przeniesienie i złóż go u nowego dostawcy. Po pozytywnym rozpatrzeniu wniosku będziesz mógł podpisać umowę. Pamiętaj, aby nie wypowiadać umowy na dany numer z dotychczasowym dostawcą. Zrobi to za Ciebie nowy operator. Upewnij się, aby we wniosku o przeniesienie wybrać właściwą datę. Jeśli wskażesz termin przed zakończeniem obowiązywania Twojej dotychczasowej umowy, może się to wiązać z naliczeniem kary umownej. Pamiętaj również, że masz prawo zrezygnować z przeniesienia i możesz to zrobić do 2 dni przed planowanym przeniesieniem. W tym celu złóż dyspozycję do nowego lub dotychczasowego operatora. Szczegółowe informacje znajdziesz na naszej stronie internetowej.